Okej, już. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem w telewizji.
Chyba tak, jesteśmy w telewizorze. Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu załoga Hultaja.
Tu TV Hultaj.
TV Hultaj. Nasz pierwszy live na YouTubie. Mamy nadzieję, że nikt nie ogląda <laughs> i zdążymy to skasować.
To będzie test. Dzisiaj jest niedziela.
Luty.
Raport pogodowy jest piękna pogoda, słońce.
Była. Słońce właśnie zachodzi, więc za chwilę znikniemy pewnie wam z wizji.
No, słońce zachodzi. I witamy Was z bardzo chwalebnego miejsca, czyli nasza ściana chwały.
Ściana chwały.
<laughs> To są nasi patroni, którzy, tak jak jest w naszych tak zwanych progach napisane, płyną z nami. A jeżeli chcecie się znaleźć na tej scenie, to zapraszamy <laughs> naszego Patronite'a.
Na naszego Patronite'a. A chcieliśmy podsumować nasz tydzień pracy. Znaczy w sumie to nie tydzień, tylko trochę więcej.
Tak, ale czekaj, jeszcze a propos Patronite'a, przepraszam, takie prądy.
A, masz rację. Jesteśmy trąbę.
Chcieliśmy Wam pokazać, bo teraz szuram, szuram, a teraz nie szuram. Naszą koszulkę patronite'ową. Proszę, pomóż mi pokazać. To jest ta wspaniała opcja tekstylna. Filip, bardzo Cię pozdrawiamy.
No, dzięki.
Filip jest autorem rysunku. Tak się prezentuje koszulka. Nam się szalenie podoba.
Kiedyś też będziemy mieli.
Kiedyś też na razie stwierdziliśmy, że nie zasłużyliśmy. Zasłużyli tylko nasi patroni, którzy dostali już pocztą, plus naklejki, które miały być właśnie w zamyśle okrągłe, wypukłe, to się nazywa 3D.
Wypukłe. 3D. 3D, tak.
Tak wyglądają.
Żywiczne. Bo to jesteśmy na jachcie i tutaj dużo jest żywicy, więc naklejki też są żywiczne.
Tak, to zapomnieliśmy, już uzupełniamy informację. I teraz przechodzimy do części.
Tak. To części informacyjne, bo tutaj to jest kanał informacyjny, niedzielny. Chcemy co niedzielę Was informować, czy cokolwiek zrobiliśmy, bo stwierdziliśmy, że to będzie świetna mobilizacja, żebyśmy robili cokolwiek. Nie tylko jeżeli chodzi o pracę na łódce, tylko przede wszystkim dla Was, bo taki był układ z patronami.
Także powiem Wam dzisiaj, co nam wyszło, bo co nam nie wyszło, to nie powiemy. Pierwsza rzecz to brawa dla Szymona, bo uruchomił
No i stada innych ludzi, z którymi się...
<laughs> i do innych ludzi Webasto.
Nasze ogrzewanie jachtowe już funkcjonuje, choć właśnie skończyło nam się paliwo, więc nie jesteśmy w stanie Wam tutaj pobrumkać.
Tu bardzo dziękujemy dwóm instytucjom, które też pojawiły się na ścianie, bo wspomagają nas nie patronite'owo, tylko właśnie Selma Expeditions, która podarowała nam swój piec używany Webasto, tak?
Opcją piec Webasto 3,5 kW.
Plus Stocznia Nordman, która...
Stocznia Nordman za wszystkie inne szpeje, sterowniki, kable, węże i całe stado po prostu całego sprzętu potrzebnego do Webasto.
Także bardzo, bardzo Wam dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki Wam mamy tu ogrzewanie. Totalne luksusy <laughs> się pojawiają.
Luksusy, tak, już to jest przetestowane.
Tak, ogrzewanie nam wyszło.
I jest bardzo nam wyszło.
Mhm.
Coś nam wyszło jeszcze?
No, my tak siedzimy tu, bo nie pokażemy Wam tamtej strony łódki, tam jest wciąż straszny bałagan.
Może pokażemy, ale to musimy to przemyśleć jeszcze.
Idziemy w tę stronę. Geograficznie ta strona jest na ten moment najbardziej reprezentacyjna.
Cyna.
I tak, właśnie chcę Wam pokazać nasz dziób. To, co powstało na dziobie. Może tak, robimy, ty się katurlasz, a ja was wezmę do ręki. Mhm. Tak, zapraszamy Was do naszej sypialni, bo to jest ogólnie nasza sypialnia.
Nasza sypialnia, przynajmniej portowa.
Ale tutaj powstała komora wypornościowa.
Jeszcze pusta, jeszcze nie skończona.
Tak, i składa się z dwóch części, dolnej i górnej. Dół jest już niedostępny do pokazania. Tu będzie wizjer, ale nie w tym momencie. Wyłożone pianką. Myślę, że krótki też materiał zrobimy z tego, jak to wszystko wyglądało, bo to był eksperyment z wybuchową pianką. Plus góra, tu są teraz narzędzia. To wypełnimy styropianem.
Tak. No i dół to widzieliście już.
Tak. Tutaj jest takie pięknie wycięte zamknięcie. Tak jak...
Tak, jeszcze nie skończony. To oczywiście będzie szczelne wszystko. No i też będzie jeszcze obłożone, obklejone naszą izolacją.
Tak, izolacja w większości tutaj, jak widzicie, jest czarno. Tutaj też zostały jeszcze fragmenty.
Tak.
Ja się trochę odsunę, żeby było widać lepiej. Spaliśmy tu już tydzień i jest ogromna różnica z izolacją. Jest cieplej, nie ma takiej kondensacji, więc <clears throat> nasz pomysł się sprawdza. Od razu jak tu jesteśmy, pokażemy tak, co my tutaj mamy taki patent.
Pokażemy wam, tu jest świetny patencik. No tak, koja. Tu kiedyś oryginalnie Figaro nie ma żadnej koi. To jest łódka regatowa i tutaj mieszkają żagle.
Tak.
I tu wciąż mieszkają żagle. O, i koło akurat wyjątkowo. Nasze spinakery tu mieszkają. Jest całkiem sporo miejsca. I tak to wygląda, więc mimo że mamy tutaj koje, to nadal możemy korzystać wygodnie z magazynku. Mamy tu też wylot z lewej strony. Nie wiem, czy będzie widać.
Tak, mamy <clears throat> okazało się, że wyszła nam bardzo fajna rzecz, czyli ogrzewanie żagli.
Mamy podgrzewaną koję, <laughs> a równocześnie będą suszone Nasze spinakery, które nie będą stały też na dnie, tylko będzie tam kratka plastikowa.
Tak, podgrzewaną koję i podgrzewane żagle. Kratki dla gołębi. <laughs>
<laughs> To dokładnie, tak. Już to zamówiliśmy i idzie do nas. Nie wiem, czy się uda opuścić. O, elegancko.
Tak, a tu są materace, na to idą
Tak to wygląda. To poprzedni właściciele łódki zrobili ten patent, bardzo się sprawdza.
poduszki.
Oprócz tego na to jeszcze mamy super wypasiony, grubaśny, taki naprawdę z górnej półki materac, który wywieźliśmy na ląd, żeby nam tutaj nie gnił, bo to taki domowy materac, mega wygodny. Niestety nie jest obszyty niczym wodoodpornym, więc było nam go szkoda. Być może go jeszcze przerobimy i tu wyląduje. A teraz po co to wszystko? Tak jak mówiliśmy, ta pianka nie chodzi o to tylko, żeby wyglądać jak Hugo Boss, Alexa Thompsona, tylko żeby to miało jakiś sens. Głównym problemem na tych łódkach, nie tylko na tych, jest ogromna, ogromna kondensacja pary wodnej, która się bierze skąd? No dobra, no jest trochę za ciepło i nie paruje. Ale głównie to my tworzymy tutaj kondensację. Tu wszędzie normalnie już we wrześniu, mimo że było sporo cieplej, wszędzie było pełno kropel. Jak się budziliśmy to rano, mieliśmy mokre śpiwory. W tej chwili jest naprawdę komfortowo. Możemy spróbować zobaczyć, co się tu działo, co się dzieje.
Tak, bo tutaj są dwa materace.
Tak, to jest materac.
To nie wygląda tak oryginalnie.
Patrzcie na to.
Zrobiliśmy sobie oparcie i okazało się, że tak.
Tu jest mokro. Dlaczego? Bo to nie przylegało do tego i skondensowała się para wodna.
Także to tak nie może stać.
I to z tego prostego powodu kupiliśmy nie najtańszą piankę, przepraszam, nie najtańszą piankę, bardzo, bardzo miękką, niestety też bardzo delikatną, dlatego ona będzie warstwą spodnią. Tu na to przyjdzie jeszcze kolejna warstwa, która bardzo dobrze przylega, bardzo dobrze się klei, bo nie możemy zostawić żadnej pustki między pianką a laminatem, bo jeżeli zostawimy, będzie dokładnie to, co tutaj się pojawiło, czyli pojawi się tam wilgoć, bo skondensuje i prędzej czy później pojawi się tam jakieś życie, grzyb, pleśń, tego typu rzeczy i będziemy to wszystko musieli zrywać. Tak, dlatego to nie jest wcale blisko końca roboty tak naprawdę, tylko czeka nas jeszcze masa roboty. Niekoniecznie musimy wszystko skończyć od razu, bo północny Atlantyk będziemy pokonywać w maju, czerwcu, więc będzie trochę cieplej. Natomiast już ta jedna warstwa poprawiła nam ogromnie komfort życia. Przestało być w tych wszystkich miejscach mokro, nic się nie skrapla. Mamy jeszcze takie drobne rzeczy jak śruby do zabezpieczenia, bo na nich kondensuje wciąż wilgoć, no bo one są na wylot przez pokład. Ale zrobiło się naprawdę fajnie, przytulnie. Mieszkamy na łódce obok, 12-metrowej, dużej i tutaj warunki, nazwijmy to atmosferyczne, klimatyczne, są dużo lepsze już niż tam. I ta warstwa pianki jakby to zrobiła. Bo pokład jest tak zwanego przekładkowego laminatu, ale burty są z monolitu.
Laminat jest żadnym izolatorem i mamy dokładnie taką temperaturę laminatu wewnątrz, jak i na zewnątrz. Dlatego ta pianka powoduje też, że mniej ciepła nam ucieka na zewnątrz i to nasze webasto może pracować bardzo, bardzo krótko, tylko nagrzać wnętrze i więc będzie pochłaniało nam minimalne ilości paliwa, bo niestety jest na paliwo. I jeszcze nie mamy koncepcji, jak ogrzewać łódki elektrycznie na morzu. I tak to u nas tu wygląda, jest wielki bałagan.
Mhm.
Tutaj już działające baterie litowo-jonowe. Nie pokażę, bo każdy elektryk by mnie zabił, jakby zobaczył, jak wygląda moja prowizorka tymczasowa, bo to prototyp.
To wygląda jak bomba.
Mam nadzieję, <laughs> tak, wygląda jak bomba.
<laughs>
W przyszłym tygodniu mam nadzieję, że to już będzie już skończone i będzie się można czymś pochwalić.
Tak jest.
I tak to u nas wygląda. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Tu zrobimy taki tour de łódka.
Tour de łódka.
<laughs> Tour de room się mówi, a tour...
Tour de Sol, Figaro du...
Ale jak będzie trochę do pochwalenia bardziej.
No, terminy nas gonią, więc może niedługo.
Co wam jeszcze? <laughs> Pokażę wam jeszcze widok przez okno.
Nice.
<laughs> Śmiesznie. Tak, tu jest dużo ludzi, tu jest łódka, na której śpimy. Pozdrawiamy cię, Kuba, bardzo serdecznie. Tak, tak to. Mhm. Oczywiście zapraszamy was wszystkich na kawę.
Zapraszamy wszystkich na kawę.
Tak.
Tak, póki jesteśmy w Gdańsku.
I co? Życzymy wam bardzo dobrego dnia. Dziękujemy wam za oglądanie.
<laughs>
Boże, jesteśmy strasznie słabi w tym. <laughs> Nie idzie, no.
No.
Będziemy lepsi, obiecujemy.
Ale mimo wszystko <laughs> prosimy o subskrypcję naszego kanału.
A właśnie, tak.
No bo mamy nadzieję, że z odcinka na odcinek będziemy troszkę lepsi. Z filmowaniem mam nadzieję, że jest tak jak z żeglarstwem. Należy to robić, żeby się nauczyć.
I kciuki w górę.
I kciuki w górę.
Będzie nam bardzo miło.
Będzie nam miło.
Okej, do zobaczenia.
Trzymajcie się, hej.
Hej.